O, tak będzie dobrze. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteście na kanale Przygoda TV, ja mam na imię Paweł. Jesteśmy u mnie w garażu i jest to kolejny odcinek z serii Jak zbudowałem sobie sam kuchnię. Czy ja to kiedyś robiłem? Nie. Jak widzicie, jest za mną sklejka. Z tego materiału będę budował sobie meble kuchenne. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie różne produkty, którymi będę pokrywał sklejkę. Wiadomo, że drewno trzeba zabezpieczyć. Ja nie wiem, jakich produktów powinienem użyć, dlatego kupiłem sobie kilka rzeczy. Patrzcie, mam tutaj olej rzepakowy, który był wcześniej wygotowany. Jakiś taki kiedyś fachura mi powiedział, że tak się robi. A tutaj mam dwa produkty firmy OSMO i są różnej kolorystyki, dlatego sprawdzimy sobie, jak będą wyglądały po nałożeniu ich na sklejkę. Tak więc tym się zajmiemy w tym odcinku. Poza tym postaram się zrobić na jakichś takich małych ścinkach zawiasy, ponieważ mam takie zawiasy insetowe, wpuszczane po polsku i nie wiem, jak one działają, dlatego będę chciał sobie najpierw spróbować na małych skrawkach. No i mam nadzieję, że na końcu jeszcze uda mi się zbudować jeden korpus. Mam nadzieję, że te odcinki będą w miarę szybkie, takie 10-minutowe. Jeżeli nie, to przepraszam, ale chciałbym, żeby zachowały one formę takich vlogów. Nie mogę się za bardzo tutaj starać nad tym materiałem, żeby był taki piękny, dlatego że chyba nigdy bym tego nie zrobił. Dlatego, jeżeli doceniacie moje starania i chcecie mi jakoś pomóc, to zostawcie lajka pod tym filmem, zasubskrybujcie ten kanał po więcej takich materiałów. No i jeżeli chcecie mi bardzo, bardzo pomóc, to postawcie mi wirtualną kawę na buycoffee2/przygodatv. Link znajduje się w opisie. Do dzieła! Zaczniemy sobie od zrobienia zawiasów. Blokujemy. Mamy pewność, że tutaj przylega, przylega. Możemy teraz przymocować do stołu. Tutaj już wymierzyłem sobie, jaka ma być głębokość tego wiercenia. Mamy tutaj stop block, więc już jest to sprawdzone. Czekajcie, jak to było. Tak i tak. Ok. I teraz biorę wiertarkę i wiercimy. Jak widzicie, to generuje bardzo dużo trocin, więc muszę sobie to pozamiatać, bo inaczej nie będę w stanie tego wyciągnąć. Dobra, teraz mamy kolejną nakładkę tutaj. Taką, dzięki której możemy nawiercić otwory na śrubki. W zestawie było takie małe wiertełko. I możemy sobie to odpiąć. Dobra. Zobaczmy, jak działa ten uchwyt. Czy pasuje? Pasuje w miarę.
Dobra. Pierwszy zawias mamy zawieszony, założony. Bierzemy drugą deseczkę. Przykładamy tutaj to do krawędzi. I jak rozumiem, tak jak ja to zrobiłem na czuja, to zaczepiamy to też tutaj. Ok. I teraz przykładamy. Zaznaczam sobie szpikulcem, gdzie mam zrobić otwory. Tu jeden, tu drugi. I teraz przykręcamy. I od razu zaznaczę, że te śrubki, których używam, to są jakieś przypadkowe śrubki, które znalazłem w warsztacie. Niestety zorientowałem się, że w zestawie z tymi zawiasami nie było dedykowanych śrubek, więc muszę sobie dokupić takie prawidłowe śrubki. No i spójrzcie, nie ma kąta prostego. Tak, ale czuję, że jak teraz to wyreguluję za pomocą tej śruby, to będzie wszystko ok. Nie ma tutaj żadnej szpary. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Otwiera się to nie najlepiej, przyznam. Może tak to ma wyglądać? Nie wiem. Spodziewałem się, że tutaj nie będzie, że będzie delikatna przestrzeń. Napiszcie proszę w komentarzach, jeżeli macie jakiś pomysł, jak to powinno być zrobione, bo ja pierwszy raz to robię i możliwe, że robię coś źle. Tak więc na pewno bardzo będę wdzięczny za jakieś podpowiedzi. Jak sami widzieliście, test z zawiasami nie zdał egzaminu. Nie jestem do końca zadowolony. Jeżeli macie jakieś sugestie, napiszcie je proszę w komentarzach, a teraz przejdziemy sobie do olejowania. Ok, mam te same deseczki, których przed chwilą używałem do zawiasów. Tutaj jest trzecia deseczka, którą już wcześniej zaolejowałem i była ona zaolejowana olejem rzepakowym. Niestety nie podoba mi się ten efekt, jest bardzo żółty, ale spójrzcie, jaka jest różnica pomiędzy tymi kolorami. Dlatego kupiłem sobie jeszcze dwa oleje, są to tak naprawdę jakieś olejowoski marki OSMO. Tutaj jest naturalny, matowy, a tutaj jest z połyskiem. Dobra, otwieramy to. Na pierwszy rzut idzie 3032 satyna. Bierzemy sobie ściereczkę, maciamy tutaj, maciamy i lakier lujemy, olejujemy, olejujemy. Fajnie sobie to pije.
No ładnie to wygląda, ładnie, podoba mi się, podoba się to dla mnie. Super. I otwieramy, drodzy Państwo, drugie. Uuu, cóż za mleczko. No ten to jest surowy. Czyli taki, powiedzmy, że no, niewidzialny kolor. O, no to jest totalnie niewidzialny. Tylko dodaje połysku, że tak powiem. No, ale może to jest właśnie fajne też w tym wszystkim. Będę musiał zdecydować. Zależy mi na tym, żeby meble w mieszkaniu były w miarę jasne, dlatego że u mnie w mieszkaniu jest bardzo dużo światła. No i chciałbym, żeby było tak przytulnie, ciepło, więc tak, to jest coś, na czym mi zależy. No to jest niesamowite. Podoba mi się ten kolor. Jest cały czas bardzo taki naturalny. Wydobywa też mocno strukturę, fakturę tego drewna, tej brzozy. Ale to na pewno nie odpada. To jest jajecznica. Napiszcie mi proszę w komentarzach, który z tych trzech kolorów najbardziej się Wam podoba. To jest kolor pierwszy, drugi i trzeci. Dobra, a przechodzimy teraz do budowy pierwszego korpusu. Budujemy sobie pierwszy korpus. Będzie to szafka dolna, będzie pod nią zlew. Jest to najprostszy korpus, jaki tylko jest możliwy. Dlatego zaczynamy od tego. Dobra. Kupiłem sobie ostatnio taki zacisk, bez którego wiem, że nie dałbym rady. Próbowałem robić otwory kieszeniowe i bez zacisku one się rozjeżdżają. Jest to też jedna z rzeczy, która naprawdę się przydaje. Okej. Nie ma bata. Musimy w tym wiercić. Przyszedł czas na ostatni element tego korpusu. Będzie on tutaj. Jest to bardzo ważny element, ponieważ będzie ta krawędź tutaj widoczna. Ja chcę te krawędzie zostawiać na wierzchu i one będą dekoracyjne, więc tak naprawdę muszę zdecydować, która z tych krawędzi bardziej mi się podoba. Super.
Jak widzicie, pierwszy korpus za mną. Poszło mi całkiem nieźle. Jeżeli tak samo pójdzie mi z resztą, to powinienem dać sobie radę. Trzymajcie za mnie kciuki. A propos kciuków, to nie zapomnijcie zostawić lajka do góry. Lajka do góry? <laughs> Kciuka do góry, czyli lajka. Zasubskrybujcie kanał. No i piszcie w komentarzach, jak się Wam podobało. Jeżeli macie jakieś sugestie, również dzielcie się nimi, bo ja się uczę. I co? Widzimy się następnym razem. Do następnego. Cześć! Przygoda, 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 przygoda TV, przygoda TV.